Nazywam się Małgorzata Dec-Ćwiek, jestem lekarzem, jestem specjalistą neurologiem i specjalistą rehabilitacji medycznej. Leczeniem toksyną botulinową zajmuję się od ponad dwunastu lat. Korzystając ze swojego doświadczenia, chciałabym przedstawić Państwu, czym jest leczenie spastyczności, czym jest sama spastyczność, jakie problemy mają pacjenci i jak możemy pacjentom pomóc rozwiązać te problemy. Udar mózgu jest to choroba, która najczęściej kojarzona jest z ludźmi starszymi. Ludźmi, którzy dodatkowo obciążeni są chorobami takimi jak nadciśnienie tętnicze, cukrzyca, miażdżyca. Tymczasem udar mózgu może dotyczyć każdego, bez względu na wiek. Statystyki są bezwzględne. Blisko siedemnaście milionów ludzi na świecie doznało udaru. W Polsce dotyczy około dziewięćdziesięciu tysięcy ludzi. Okazuje się, że w ciągu całego życia jedna osoba na sześć dozna udaru mózgu. Udar mózgu jest to choroba, w której dochodzi do uszkodzenia pewnego obszaru mózgu. Przyczyny są różne. Jedną z przyczyn jest niedokrwienie pewnego obszaru mózgu. Dzieje się tak wskutek zamknięcia dopływu krwi do tego obszaru mózgu. Druga opcja to na przykład pęknięcie naczynia, w wyniku czego dochodzi do wylania się krwi do tego obszaru mózgu i w ten sposób jego uszkodzenia. Uszkodzenie mózgu powstałe wskutek udaru doprowadza do objawów neurologicznych. Najczęściej występuje osłabienie kończyn, czyli zmniejszona sprawność lub w ogóle brak możliwości ruchu ręką, nogą. Mogą występować zaburzenia mowy. Pacjent ma kłopot z wypowiedzeniem słów albo przeciwnie, mówi dużo, ale brakuje sensu tej wypowiedzi. Innym rodzajem zaburzeń mowy jest sposób mówienia. Ta mowa jest niewyraźna. Wśród innych objawów neurologicznych wymienia się zaburzenia koordynacji ruchu. Pacjent w sposób niepłynny wykonuje ruch. Mogą występować ponadto zawroty głowy. Objawem udaru mózgu mogą być zaburzenia widzenia. Rzadko objawem udaru mózgu może być ból albo tak duże uszkodzenie mózgu może prowadzić do śpiączki. Największy odsetek pacjentów prezentuje osłabienie ręki, osłabienie nogi. U niektórych to unieruchomienie, zmniejszona możliwość poruszania się związana jest z prowadzeniem fotelowo-łóżkowego trybu życia. Niektórzy poruszają się z pomocą wózka inwalidzkiego, pomocy typu kula łokciowa albo trójnogi.
Natomiast unieruchomienie związane jest z dużym ryzykiem ponownego udaru mózgu. Wiąże się też z większą podatnością na infekcje, na przykład infekcje dróg oddechowych, dróg moczowych. To także zwiększone ryzyko osteoporozy, która z kolei wiąże się ze zwiększonym ryzykiem złamań. Unieruchomienie to także w dłuższej perspektywie problem z zaparciami. Pamiętajmy, że unieruchomienie to także wycofanie się pacjenta z życia społecznego, co może mieć swoje konsekwencje. Każdy pacjent, który dozna udaru mózgu, powinien być poddany rehabilitacji. Ta rehabilitacja powinna być włączona jak najszybciej. Warunkiem rozpoczęcia rehabilitacji jest ustabilizowanie stanu pacjenta, czyli pacjent musi znajdować się w takim stanie, aby nie było zagrożenia jego życia. Jeżeli mamy pacjenta stabilnego, rehabilitacja powinna być wdrożona. Rehabilitacja każdorazowo powinna być dobierana indywidualnie, indywidualnie do potrzeb i możliwości pacjenta. Plan rehabilitacji pacjenta powinien być także omawiany kolegialnie. Problem rehabilitacji to problem interdyscyplinarny. To powinna być perspektywa pacjenta, opiekuna pacjenta, perspektywa lekarza, perspektywa fizjoterapeuty, terapeuty mowy. Czasem sięgamy także po pomoc ortopedyczną, czyli specjalista ortopeda, specjalista neurochirurg, także neurolog, także specjalista rehabilitacji medycznej. Uszkodzone obszary mózgu to wcale nie znaczy, że dana funkcja wypadła w sposób nieodwracalny. Mózg jest niebywały. W mózgu występuje takie zjawisko jak plastyczność. Plastyczność mózgu polega na tym, że zdrowe obszary próbują przejąć funkcje, które wypadły w wyniku uszkodzenia, jakim był udar mózgu. Jest to taka sytuacja, w której te zdrowe obszary szukają nowych połączeń, tworzą nowe połączenia, tak aby spróbować powrócić do stanu, który występował przed udarem mózgu. Nie dzieje się to samoistnie. Tym pomaga rehabilitacja. Rehabilitacja, która jest rodzajem takiego znaku drogowego, w którą stronę mózg powinien pracować, aby powrócić do tych utraconych funkcji.
Jednym z objawów, który pojawia się u pacjentów po udarze mózgu, u tych pacjentów, u których występuje unieruchomienie, przy czym nie musi to być unieruchomienie w sensie takim, że pacjent porusza się na wózku inwalidzkim, ale to może być po prostu mniej sprawna ręka, może dojść do rozwoju zjawiska, jakim jest spastyczność. Spastyczność jest rodzajem wzmożonego napięcia mięśniowego. U różnych pacjentów może to mieć różne nasilenie. U niektórych pacjentów spastyczność jest w ogóle niezauważalna. U innych jest tak, że jest zjawiskiem, które pomaga na przykład w poruszaniu się. U innych z kolei nasilenie tej spastyczności jest tak duże, że sprawia trudności, może powodować ból. A zjawisko spastyczności dotyczy dwadzieścia pięć do ponad czterdziestu procent pacjentów, którzy przebyli udar mózgu. A ryzyko rozwoju spastyczności to unieruchomienie, zaburzenia czucia czy brak czucia, a także wielkość uszkodzenia mózgu w wyniku udaru. Im większy obszar mózgu został uszkodzony, tym większe ryzyko rozwoju spastyczności. Spastyczność rozwija się w różnym czasie po udarze mózgu. Może być tak, że pacjent leżąc jeszcze na oddziale neurologicznym już zaczyna rozwijać spastyczność, czyli wyczuwamy w badaniu u takiego pacjenta wzmożone napięcie mięśniowe. Ale to nie znaczy, że zaczyna już na tym etapie sprawiać pacjentowi trudności. Spastyczność, pamiętajmy o tym, że nie jest chorobą a, wynikającą z uszkodzenia mięśnia. Spastyczność wynika z uszkodzenia mózgu. Dany mięsień po udarze mózgu dostaje nieprawidłowe sygnały. Uszkodzony mózg nie wysyła sygnałów hamujących. Wskutek tego w obrębie mięśnia jest dużo sygnałów pobudzających, pobudzających mięsień do pracy, czyli skurczu. W mięśniu takim powstaje w związku z tym napięcie. Pacjent nie może siłą woli zmniejszyć tego napięcia, dlatego spastyczność może występować u pacjenta w sposób trwały, ciągły albo może pojawiać się okresowo, wtedy, gdy pojawia się jakiś bodziec, na przykład zimno, na przykład dotknięcie stopą podłogi. W przypadku dotknięcia stopą podłogi u pacjenta mogą występować tak zwane klonusy. Często pacjenci opowiadają wtedy, że drży im noga. Nie jest to drżenie, tylko jest to właśnie spastyczność.
Na pytanie, kiedy zacząć martwić się o leczenie spastyczności, najłatwiej odpowiedzieć w ten sposób, że wtedy, kiedy spastyczność zaczyna sprawiać trudności. Trudności w życiu codziennym, w wykonywaniu pewnych czynności, jak na przykład nie mogę otworzyć ręki i umyć jej, albo na przykład przy próbie krojenia chleba jest duża trudność z przytrzymaniem tego chleba. Trudności mogą pojawiać się także w momencie, kiedy pacjent już jest poddany rehabilitacji i jest duży kłopot na przykład z ubraniem ortezy, która pomaga takiemu pacjentowi w odpowiednim ułożeniu ręki albo ułożeniu nogi. U pacjentów, u których spastyczność występuje w sposób stały, obserwujemy charakterystyczne ułożenie na przykład ręki albo nogi. Widzimy wówczas, że po stronie objętej chorobą na przykład ręka jest przyklejona do ciała, nadgarstek zgięty, a pięść zaciśnięta. Taka przetrwała spastyczność może też bardzo przeszkadzać w noszeniu ortezy, którą często pacjenci mają zalecaną. Pamiętajmy także, że spastyczności często towarzyszy ból. Ból może wynikać z samego wzmożonego napięcia mięśniowego, może wynikać także z nieprawidłowych procesów zachodzących w obrębie samego mięśnia, także kości. Może też wynikać z tego powodu, że zostały uszkodzone pewne struktury w mózgu, które odpowiadają za sposób odczuwania bólu. Jednym ze sposobów leczenia spastyczności poudarowej jest leczenie toksyną botulinową, popularnie nazywaną botuliną. Pamiętajmy o tym, że botulina to jest lek. Dawki botuliny, które stosujemy w lecznictwie, są dobierane każdorazowo indywidualnie do pacjenta. Kwalifikacją do leczenia toksyną botulinową zajmuje się lekarz specjalista, najczęściej neurolog, ale także specjaliści rehabilitacji medycznej, którzy są odpowiednio przeszkoleni w tej dziedzinie. I każdorazowo taki lekarz kwalifikuje pacjenta do leczenia. Aktualnie w Polsce dostępny jest dla pacjentów program leczenia spastyczności kończyny górnej i dolnej po udarze mózgu toksyną botulinową. Ośrodki, w których możliwe jest um, szukanie pomocy w leczeniu spastyczności, dostępne są na stronie internetowej.
Jak wyglądają kryteria kwalifikacji? To jest spastyczność, która pacjentowi przeszkadza w czynnościach dnia codziennego. To na przykład jest zaciśnięta dłoń, tak, że pacjent ma duże trudności z otwarciem dłoni lub w ogóle nie może otworzyć tej dłoni. Ma kłopot z myciem dłoni. To może być sytuacja, w której pacjent ma przyklejone ramię do tułowia i nie może umyć pachy. To jest sytuacja, w której na przykład występuje zgięty łokieć i to zgięcie jest na tyle duże, że pacjent nie może spać, bo na przykład odczuwa dolegliwości bólowe w obrębie łokcia. Leczenie botuliną polega na tym, że pacjent dostaje zastrzyki, zastrzyki w mięśnie. Robi się to w ten sposób, że w momencie, w którym pacjent jest zakwalifikowany do takiego leczenia, omawiane są dokładnie możliwości tego, co pacjent może osiągnąć po takim leczeniu. Jest to rozmowa albo z pacjentem, albo z jego opiekunem, bądź też z pacjentem i opiekunem i także lekarzem. Pacjenci opowiadają, czy też ich opiekunowie, o problemie, z którymi sobie radzą. Lekarz dostosowuje możliwości leczenia do tego, co pacjent chce osiągnąć. I wtedy nasze potrzeby, nasze możliwości spotykają się gdzieś w połowie i dyskutujemy nad określonymi zadaniami. Zadaniami, które pacjent ma osiągnąć. To może być na przykład po pięciu, po sześciu tygodniach otworzenie dłoni po to, żeby ją umyć. To może być na przykład zwiększenie dystansu, czyli odległości, którą pacjent może przebyć po wdrożeniu takiego leczenia. Zastrzyki z toksyny botulinowej odbywają się co cztery miesiące. Są one wykonywane pod kontrolą, najczęściej pod kontrolą ultrasonografii, czyli lekarz dokładnie widzi, w który mięsień pacjent dostaje zastrzyk, tak aby to podanie było bardzo precyzyjne. Podkreślam jeszcze raz, że każdorazowo dawka tego leku dostosowywana jest do pacjenta i do mięśnia, który jest ostrzykiwany. Po takim zastrzyku pacjent nie odczuwa od razu efektu leczenia. Pacjent musi poczekać na taki efekt około tygodnia, dziesięciu dni. Po tym czasie mięsień zaczyna się rozluźniać, czyli działanie botuliny polega na rozluźnianiu mięśnia, zmniejszaniu tego nieprawidłowego napięcia mięśniowego.
Czas działania tego leku, czyli botuliny, jest też ograniczony. Działa średnio dwanaście do szesnastu tygodni i wtedy efektywność tego leczenia zmniejsza się. Pacjent ponownie zgłasza się do lekarza na kolejną iniekcję. Pamiętajmy także, że najlepsze efekty leczenia botuliną osiągamy wtedy, jeżeli zastrzykom towarzyszy rehabilitacja. Jest to bardzo ważne. Po zakwalifikowaniu pacjenta do leczenia zastrzykami z botuliny określamy cel tego leczenia. Wygląda to w ten sposób, że spotykamy się podczas rozmowy, w której uczestniczy pacjent, opiekun pacjenta i lekarz. Pacjent, opiekun pacjenta opowiadają, z czym pacjent ma trudność, z czym sobie nie radzi, co chciałby poprawić. Lekarz ocenia możliwości, czy uda się to osiągnąć. Wtedy wybierane są mięśnie, które zostaną ostrzyknięte botuliną, odbywa się iniekcja i następnie po około pięciu, sześciu tygodniach spotykamy się i oceniamy, czy nasz cel został osiągnięty. Cele wybierane są tak, żeby były w miarę możliwości proste do osiągnięcia. Może to być na przykład szybsze przejście stu metrów, dwustu metrów u pacjenta, u którego do tej pory było to mało możliwe, ale możliwe. Może to być na przykład odkręcenie pokrywki słoika, albo może to być po prostu otworzenie zaciśniętej pięści. Życie po udarze mózgu to nowe życie. Wcale nie musi oznaczać, że jest to gorsze życie. Pierwszą rzeczą jest kwestia zaakceptowania, że to życie jest teraz inne i na pewno będzie wymagało walki. Ale walkę należy podjąć i warto ją podjąć, bo to jest walka o niezależność. Oczywiście każdy pacjent jest inny. Dla każdego pacjenta czym innym jest niezależność. Dla jednego pacjenta będzie to spacer dłuższy. Dla innego pacjenta będzie to możliwość siedzenia na krześle dłużej niż pięć minut. Ale każdorazowo warto tę walkę podjąć.